Ja uważam, że sam Tusk będzie przekonywał do naszych racji. Dlatego, że to, co on zrobił w Polsce, jest bezprecedensowe i za chwilę to da- zacznie dotykać zwykłych obywateli. Bo dlatego, że to on w dwa tysiące piętnastym roku, tracąc władzę, wezwał do rokoszu sędziowskiego i pierwszy raz w trzeciej Rzeczpospolitej było tak, że mieliśmy sądy, które wzajemnie siebie nie uznają. Ten sędzia nie uznaje tego, a tamten nie uznaje tego. A teraz oni to samo robią w prokuraturze. Teraz będzie podwójna jest prokuratura. I wie pan, panie redaktorze, co to będzie oznaczało dla zwykłego człowieka? Za chwilę to będzie oznaczało to, że na przykład jak ktoś kogoś zamorduje, zgwałci, ukradnie i stanie przed sądem, to pierwsze co zrobi i dostanie wyrok, słuszny wyrok, będą twarde dowody. To wie pan, co on pierwsze co zrobi? Pierwsze co zrobi, to powie e, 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 ale ten sędzia nie jest sędzią. A jeżeli y, okaże się, że jednak uznają, że jest sędzią, to powie e, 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 ale ten prokurator nie jest prokuratorem. I teraz będzie trwała zabawa w kotkę i myszkę. A wie pan co? A dalej to wszystko się przełoży na zwykłego obywatela, dlatego że w Polsce już nikt nie będzie miał pewności co do prawa, jak będzie chciał się starać o sprawach rodzinnych, spadkowych, mieszkaniowych, a jeżeli to wyjdzie szerzej poza Polskę, to będzie musiało wyjść, jak Tusk będzie dalej mm, tak działał, to w Polsce, ostatnie zdanie tylko, ostatnie zdanie, panie redaktorze pozwoli, w Polsce nikt nie będzie chciał inwestować.
A wie pan, panie pośle, co może... Tak.
Nie będzie chciał w Polsce nikt inwestować. Wie pan dlaczego? Dlatego, że jeżeli zobaczą, że w Polsce nie ma pewności prawa i, i zobaczą to, do czego Tusk i Bodnar doprowadzili, nigdy, nigdy. Oni robią dokładnie to, co nam zarzucali.